Dzień dobry, nazywam się Natalia Rychel-Skolik i odpowiadam za dział projektowania łańcucha dostaw, czyli miejsce, w którym doskonalimy obecne i wprowadzamy nowe rozwiązania logistyczne.
Dzień dobry, z tej strony Grzegorz Chojnacki, dyrektor operacyjny w grupie Auchan. Odpowiadam za szeroko pojętą logistykę, za zarządzanie centrami dystrybucyjnymi w Polsce, rozładunek, przeładunek, przechowywanie oraz wysyłkę towarów do naszych sklepów oraz partnerów zewnętrznych.
Serdecznie zapraszamy wszystkich na piąte Retail Challenge Forum, które odbędzie się we wrześniu w Warszawie. Będziemy mieli przyjemność poprowadzić dla Was prelekcję dotyczącą poszukiwania oszczędności, dokładnie poszukiwania oszczędności w logistyce sklepowej. Razem poszukamy, gdzie jest logistyka w sklepie i jakie korzyści z niej mogą płynąć.
Będziemy chcieli oprzeć naszą prezentację, naszą też dyskusję na danych, cyfrach, wskaźnikach, aby przedstawić, jakimi metrykami możemy zarządzać, aby efektywnie monitorować te procesy. Więc zachęcam wszystkich do aktywnego uczestnictwa w naszym panelu dyskusyjnym oraz prezentacji, którą będziemy prowadzić na piątym forum Retail Challenge.
Dziękujemy bardzo i do zobaczenia na Retail Challenge Forum.
Do zobaczenia.